Treścią życia ma być miłowanie, czyli trudzenie się i siebie zużywanie. Kto bowiem miłuje, jakby nabywał. Kto zaś pozostaje zamknięty, bez relacji, w strachu, nie dzieląc się swoim i sobą z innymi, ten pozostaje jak ziarno, które nie wydało owocu. Miłość kosztuje i boli, ale to radosny trud i ból. Kogo kochasz, o nim pamiętasz, o sobie zapominasz. Jemu się stajesz poddanym, służebnym, a poświęcenie swoje nie spisujesz do rubryki strat, lecz twój ból poświęcenia jest twoim zyskiem, dlatego że miłujący miłością czystą zapłatę ma w samym miłowaniu. Jezus tego uczy. W katechizmie przeczytasz o uczynkach miłosiernych co do duszy i co do ciała. Kto je wypełnia? Wypełnia wolę Bożą, wprowadza ład, porządek Boży i siebie obdarowuje łaskami. Z punktu widzenia egoizmu rady ewangeliczne Jezusa są jakby propozycją straty, są niezrozumiane. Ale przecież Jego życie w ludzkim ciele jest przykładem poświęcenia siebie, zużycia i wykrwawienia siebie. Bo miłość wymaga życzliwej, ofiarnej, bezinteresownej posługi w relacji z drugim. Bo gdyby nie było drugiego, człowiek byłby samotnikiem, nie znałby miłości. A drugi jest po to, by go miłować i miłość od niego przyjąć. Ta miłość to dar.
Gdy dajesz, zużywasz się, to miłujesz. Miłość jest więc faktem, wykonaną decyzją, posługą. Wcale nie są z tym związane koniecznie uczucia. Mogą być, nie muszą. W miłowaniu mogą być również bardzo niepożądane uczucia. Wręcz można mieć odrazę dla zmysłów swoich, a człowiek miłuje, czyli służy. I jeśli coś możesz mieć jako atut przed Bogiem, to będzie to grzechów winowajcom przebaczenie i innych ludzi miłowanie. Do tego jeszcze niech dojdzie ofiarna cierpliwość, czyli bolesna. I z tym pójdziesz do Boga jakby po wieczną zapłatę. A Bóg da ci nieproporcjonalnie więcej, bo z obfitości swego nieskończonego bóstwa da ci Bóg, gdy wytrwasz w łasce i w miłowaniu. Gdy miłowanie twoje w stanie łaski, czyli upodobnienia do Boga, będzie miało wieczną trwałość. Bo trzeba wiedzieć, że naturalne dobro nie jest dobrem nadprzyrodzonym, ale w łasce nadprzyrodzonej wykonane naturalne dobro wtedy zyskuje rangę nadprzyrodzonego. Fundamentem jest więc owa łaska uświęcająca owoc chrztu i grzechów odpuszczenia i w tym stanie będąc możesz żyć i zasługiwać, czyli zbliżać się do Boga i siebie budować. Uczynki miłosierne co do duszy i co do ciała są bardzo konieczne. Trudniejsze są uczynki co do duszy. One bowiem niekiedy kwestionują bliźniego. Uczynki co do ciała są trudne dla chciwców i innych mocno zaangażowanych w grzech. Natomiast kto je praktykuje, ten ratuje człowieczeństwo i ratuje bliźniego. Pięknym będzie ten, kto przyodzieje się w Boga i pozostanie wierny Jemu do końca.